Naprzód lokomotywy!
Dzięki za pomoc w załadunku, Karolciu.
Ależ nie ma za co, Karolku. To zawsze fajna zabawa. Patrz teraz, Sandro.
Ach, piękny ruch, Karolciu. Może pewnego dnia będziesz tak silna jak Karolek.
Tak silna jak ja? <laughs> Raczej wątpię.
Słucham? To co powiesz na to?
Karolciu, jak ty to udźwignęłaś?
To całkiem spory ładunek, Karolku. Przebijesz to?
No jasne, że tak. Tylko popatrz.
Wow, to będzie poważne wyzwanie.
Wow! Karolciu, jak chcesz przebić taki wyczyn?
Hmm, to nic trudnego. Co powiecie na to?
Ach, przepraszam, co tu się dzieje? Ja tu... O,
A co powiesz na to?
Ach tak?
Hm. Karolciu, podnieś cysternę. Wow! Postaw mnie na ziemię!
Już się robi, Sandro!
Już dobrze!
Wiecie co? To mi się wcale nie podoba.
O nie, byczku!
O, przepraszam.
Wow. Naprawdę to było absolutnie konieczne?
Nie, ani trochę. Ale było wspaniałe.
Ech, dosyć już tych zabaw. Wracajmy do pracy. Nie musimy wcale rywalizować.
Ach, o nie! Jak tu się wyplątać?
Ja pomogę. Ups. Namieszałam.
O, o, o. No to można powiedzieć, że mamy remis. <laughs>
Naprzód lokomotywy!
O!
No, niebywałe. A to ci klops.
Cześć, Gabrysiu. Wszystko w porządku?
Nie. Razem z Tomkiem mam dostarczyć ładunek na dół do kopalni, ale właśnie przepaliła mi się żarówka. A bez światła nie mogę wjechać.
O, wiesz, mogę ci pomóc. Trzymaj się blisko. Oświetlę nam drogę.
A, dziękuję, Nio, ale bądź ostrożna. Ta kopalnia może być niebezpieczna. A, uważaj, Nio, wagon ucieka.
Y, Gabrysiu, on jest twój.
Jak to mój? O, to trzeba go złapać. Aha, tędy.
Tutaj.
O, widzę go. Prawie go mam.
Ucieka!
Uuu.
Uuu. Zapomniałem już, jak piękna jest nasza kryształowa jaskinia.
Ona jest niesamowi... Ups! U, uuu.
Nio, ta jaskinia jest wystarczająco straszna i bez tego. Dziękuję za takie atrakcje.
Przepraszam, to tylko małe utrudnienie, a twój wagonik jest gdzieś tu. O!
Co to było?
Jeden z kryształów. On świeci.
Wow!
Popatrz! Kryształy pomogą nam znaleźć wagonik i się wydostać.
Pam, pam. Ding dong, ding dong, ding dong.
Wow!
Jest mój wagonik!
Tak!
<laughs>
A co robicie?
O.
<laughs> Tańczymy, patrz!
Ja też chcę!
A więc jednak można tanecznie dostarczyć swój ładunek.
Oj, tak!
Oto Tomek!
Numer jeden to Tomek.
Wow!
Silniki w ruch! Hej, to Piotruś!
Super druh!
A Kamcia pokazuje łuk.
Energii mam dużo jak mało kto! Silniki w ruch!
Jak tam Nia?
Tu wszystko gra!
Nie zapomnij o mnie!
A Wizel mówi pa.
Hej!
Złote rączki, Karolcia i Sandra.
I nikt tak jak my.
O was nie zadba!
Drogą w dół i w górę. Wow!
Silniki w ruch! Piotruś! W ruch! Kamcia! W ruch! Nia! W ruch!
Diesel!
W ruch!
Karolcia!
W ruch! Sandra! W ruch! <laughs>
Oto Tomek! Numer jeden to Tomek.
Wow!
Silniki w ruch! Drogą w dół i w górę. Wow!
Silniki w ruch!
Hej, to Piotruś!
Super druh!
A Kamcia pokazuje łuk.
Energii mam dużo jak mało kto! Silniki w ruch!
Jak tam Nia?
Tu wszystko gra!
Nie zapomnij o mnie!
A Wizel mówi pa.
Hej!
Złote rączki, Karolcia i Sandra.
I nikt tak jak my.
O was nie zadba!
Drogą w dół i w górę. Wow!
Silniki w ruch!
Naprzód lokomotywy!
Szybciej, Tomku! Te krówki same się na farmę nie zawiozą! Ruchy!
O, o, stój!
Dlaczego?
Nie mam pary, ani siły, bo już nie mam wody.
Ja jestem dieslem i nie używam wody. Goń mnie, Tomku!
Tak jest!
Przepraszam, krówki, musimy się pośpieszyć. Zardzewiałe śrubki. Teraz mam czkawkę.
Cześć, Tomku. Czy gdzieś w pobliżu jest naprawdę wielki kurczak albo coś?
Nie, to ja. Zbyt szybko nalałem wodę i dlatego dostałem czkawki. No i teraz nie mogę jechać z dostawą.
O, puf pary może pomóc. O taki.
<laughs> Chyba zadziałało.
Te krówki mają czkawkę? <laughs> O, to przeza... Bawne. O, o.
Na czkawkę najlepsze jest zaskoczenie.
Udało się!
Całe szczęście, że my, diesle, nie dostajemy czkawki. A jednak się pomyliłem.